Witam wszystkich bardzo serdecznie na lutowym czytaniu dla baranów. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, to czytanie będzie dotyczyło tej sfery Waszego życia, w której musieliście podporządkowywać się komuś albo czemuś. Wygląda na to, że mogło chodzić o jakieś zasady, które były Wam narzucane, których być może nie czuliście się na siłach, żeby je złamać, albo po prostu żeby się wyłamać i wyjść przed tłum i tak jakby wyjawić, czy wytłumaczyć, że nie jest to coś, za czym chcecie podążać. Ale powiem Wam tak, bo są różne sposoby radzenia sobie z taką sytuacją. Jeżeli ktoś na przykład ma słabą psychikę i musi podporządkowywać się zasadom, które po prostu nie pasują tej osobie, taka osoba może na przykład popaść w depresję albo po prostu zupełnie się zamknąć, podążać za tymi zasadami, ale w środku tak jakby taka osoba umiera. W Waszym przypadku jest zupełnie inaczej. Wasze nastawienie, bo tutaj mamy cztery monety, zaczynamy od papieża. Papież to jest właśnie ta karta, która pokazuje nam te zasady. Mogą to być również i tradycje, tak? Ale w każdym razie jest to coś, co nie było wymyślone czy zaaplikowane przez Was, ale Wy musieliście się w jakiś sposób podporządkowywać. I sposób, w jaki Wy podchodziliście do sprawy, te cztery monety właśnie nam pokazują. <clears throat> To tak jakbyście Wy sprawiali wrażenie, że podporządkowujecie się tym zasadom, tym regulacjom, tak? Czyli że po prostu tak jakby oficjalnie podążaliście za tym, tak? Ale tak czy siak, gdzieś tam w tle, gdzieś tam po cichu czy po nocach pracowaliście nad czymś innym, co jest wbrew tymże właśnie zasadom, tak? Czy faktycznie fizycznie coś robiliście, czy po prostu planowaliście sobie, jak się uwolnić z tej sieci, tych zasad, które nie do końca Wam odpowiadają, to u każdego oczywiście będzie się tak jakby pokazywać w inny sposób. Używajcie tutaj swojej intuicji, na pewno już w tym momencie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jest to zdecydowanie coś, co w środku Wam nie odpowiadało, tylko że nie bardzo mieliście wyjście, żeby się temu przeciwstawić do tej pory. I to powodowało, że musieliście w pewien sposób lawirować. Mamy tutaj dwie monety, czyli że udawało Wam się wręcz prowadzić takie podwójne trochę życie, czyli że oficjalnie, jeśli chodzi o Waszą fasadę, sprawialiście wrażenie, że po prostu jest wszystko w porządku, albo nawet jeżeli i nie, to i tak się nie wyłamywaliście, nie przeciwstawialiście się temu, czasami być może nawet i z niezadowoloną miną, Wykonywaliście te swoje obowiązki, czy po prostu no właśnie podporządkowywaliście się, ale to w jakiś sposób wymagało od Was podwójnego wysiłku, tak? Bo jednak w środku coś tam innego się działo, gdzieś tam po kątach robiliście tak czy siak swoje, tak? Podążaliście za głosem swojego serca, ale robiliście to tak jakby no, nieoficjalnie. I teraz tak, po dwóch monetach mamy króla buław, dalej mamy kartę siły i mamy króla kielichów. Król buław jest to energia, która pokazuje nam Was, to jest Wasza determinacja, jeżeli chodzi o to, żeby się uwolnić spod tego klosza, które te tradycje czy te zasady tak jakby tworzyły ten klosz nad Wami, tak? Wy mieliście plan, żeby się z tego uwolnić i tak jakby ten król buław pokazuje nam, jak bardzo ta potrzeba już w Was dojrzała. Że nie jest to tak jakby impuls, który pojawia nam się w tym momencie, nie jest to coś, co tak jakby możecie, no powiedzmy, że pojawia się jakaś myśl i po prostu to robicie, tak? Bez przemyślenia. Nie, ten król buław, ponieważ jest to najwyższa karta, jeżeli chodzi o karty dworskie czy królewskie, to nam pokazuje, jak bardzo Wy już dojrzeliście w całej tej sytuacji. Jeżeli chodzi o Wasze zdanie na temat tych zasad, o to, w jaki sposób Wy siebie widzicie wobec tych zasad, tylko po prostu Wy cierpliwie pod tym kloszem tak jakby siedzieliście, wykonywaliście to, co mieliście wykonywać, ale w międzyczasie jednak tak jakby też pracowaliście, czy mentalnie, czy faktycznie w świecie fizycznym nad tym, żeby spod tego klosza po prostu wyjść. I teraz tak jakby w lutym już jesteście na tyle dojrzali, że macie szansę, a raczej dajecie sobie szansę na to, żeby spod tego klosza wyjść. Bo mamy tutaj kartę siły, czyli że powiązanie karty siły z królem buław pokazuje nam, na ile Wy już wzrośliście i na ile już być może nawet i zyskaliście autorytet, że wiecie, że już Was nic i nikt Was przed tym nie zatrzyma. Tylko że tutaj pojawia nam się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ mamy tutaj króla kielichów. To również jesteście Wy i fajnie, że ci królowie pojawiają nam się po obu stronach karty siły, bo król buław pokazuje właśnie tą waszą determinację. Moglibyśmy też to powiązać z taką energią, że do celu po trupach, tak? Czyli że czy się komuś podoba, czy się nie podoba, to i tak to zrobię, bo po prostu ja tego chcę. To jest taka energia bardziej egoistyczna, gdzie patrzymy na to, co my sami zyskamy w tym, tak? Że robimy to dla siebie. Ale teraz tak jakby w momencie, kiedy już dojrzeliście do tego, żeby wyjść spod tego klosza, wasze nastawienie zaczyna mięknąć. Mięknąć, ale nie w taki sposób, że zaczniecie się obawiać tego, co jest poza tym kloszem, tak? Czy zaczniecie się obawiać tego, jak inni na to zareagują? Nie. Po prostu tak jakby ta dojrzałość w pewien sposób transformuje się w takiego rodzaju dojrzałość, która tak jakby pomaga Wam zrozumieć, że w jakiś sposób możecie być na pozycji lidera i że to, co robicie, tak naprawdę będzie miało wpływ również i na inne osoby, które być może do tej pory znajdowały się w takiej samej sytuacji jak i Wy. Czyli że osoby, które również do tej pory znajdowały się pod kloszem, czy pod tym samym kloszem jak Wy, czy pod jakimś innym. Tutaj bardziej chodzi po prostu o odwagę i o tą dojrzałość, tak? I tak jak tutaj, jeżeli byście chcieli wyjść spod tego klosza, będąc w energii Króla Buław, zrobilibyście to w sposób prawie że taki brutalny, tak? Czyli że wyważenie drzwi kopniakiem, na takiej zasadzie. Ale tak jakby ta dojrzałość, która przetransformowała nam się w tego króla kielichów, pokazuje, że jednak wy tak jakby odzyskujecie wewnętrzny spokój, jest ten balans i po prostu nie próbujecie nikomu niczego udowodnić tym, co robicie. Nie czujecie takiej potrzeby. Dlatego zamiast kopniakiem te drzwi otworzyć, po prostu normalnie podejdziecie i sięgniecie po klamkę, pożegnacie się pięknie i po prostu wychodzicie, tak? I tutaj jest właśnie tak jakby bez względu na to, jaka będzie reakcja otoczenia, to w żaden sposób Was nie zaburzy. To nam właśnie pokazuje tak jakby połączenie tych trzech kart. Energia Króla Buław to jest energia, nad którą właśnie tak jakby udało Wam się tą energię opanować w taki sposób, że nawet jeżeli ktoś agresywnie do Was podejdzie, z jakiegokolwiek powodu, będąc tak jakby w takiej bardzo, jakby Wam to wytłumaczyć, będąc po prostu w tej energii Króla Buław, ale tak jakby ta ciemna strona tej energii, tak jakby oddalibyście albo odpowiedzielibyście w tak samo agresywny sposób. Ale tak jakby ta dojrzałość z tą siłą i połączenie z Królem Kielichów powoduje, że tak jakby Wy tą energię Króla Buław wykorzystujecie po to, żeby siebie uwolnić, ale ten Król Kielichów tak jakby powoduje, że nie kierujecie tej energii w stronę innych osób, tylko tak jakby używacie jej po to, żeby przetorować sobie drogę Ale jeżeli ktoś próbuje Was zatrzymać, to zamiast tak jakby tą buławą ich uderzyć, nie, po prostu jak ten król kielichów, albo zupełnie możecie zignorować, tylko że właśnie nie w taki chamski sposób, żeby sprowokować drugą osobę, na przykład do tego, żeby byli jeszcze mniej, jeszcze bardziej niemili dla Was. Nie, tylko po prostu tak jakby na spokojnie właśnie z tym podchodzicie. Tą buławą sobie torujecie drogę, a jeżeli ktoś do Was podchodzi, to Wy po prostu delikatnie tak jakby tej osobie dajecie do zrozumienia, że nie ma szans, tak? Nie ma szans, żeby Was zatrzymać, nie ma szans, żeby ten klosz nadal Was tak jakby ograniczał. Teraz z kart wyroczni. Przede wszystkim mamy kartę z archetypów, mamy dla Was kartę bohatera, bohaterki. I dlatego mam tutaj wrażenie, że pod tym kloszem znajduje się być może nawet i bardzo wiele osób razem z Wami i wszystkie te osoby widzą, co się dzieje. Większość tych osób może również czuć się bardzo ograniczana przez ten klosz i Wy tak jakby poprzez tą swoją pracę i poprzez tą transformację, tutaj też macie kartę transformacji, tak w ogóle zaraz tutaj przejdziemy, przez to, co robicie, właśnie wybijacie się przed tłum i inni będą na Was patrzeć z podziwem. Będziecie tak jakby przykładem, za którym inni również zaczną podążać. Ale tutaj tak jakby Wy jesteście, a nawet i sami stawiacie się na pozycji inicjatora takiej sytuacji. Jest to ogólnie rzecz biorąc, jest to jeden z przykładów na to, kiedy na przykład podążamy, czy tłumy podążają za jedną konkretną tradycją, czy na przykład są jakieś zasady narzucone całemu społeczeństwu i wszyscy się podporządkowują, mimo tego, że mało komu się to podoba, ale też mało kto ma, że tak powiem, jaja, żeby się temu przeciwstawić, tak? I to, co nam się tutaj pokazuje, czy chodzi tak jakby o wasze życie prywatne, czy chodzi o relacje między wami a drugą osobą, czy chodzi o tak jakby sytuację na większą skalę, gdzie jest naprawdę spora grupa osób, które są tak jakby razem z wami pod tym kloszem. Jest to tak jakby u każdego będzie się to rozwijało inaczej, tak? Ale tutaj po prostu wyraźnie nam się pokazuje, że wy nie pod wpływem impulsu, ale pod tak jakby po już zaplanowaniu wszystkiego i po tym, jak ten pomysł już w Was dojrzał, Decydujecie się, tak jakby nie oglądacie się na innych, nie czekacie na wsparcie, nie czekacie na pochwałę, robicie to sami, ale robicie to dla siebie i inni również na tym skorzystają. I tutaj tak jakbyśmy chcieli zaaplikować tutaj prawo karmy, to karma po prostu, pozytywna karma będzie za Wami podążać, ale to tak jakby będzie się działo dzięki tej energii Króla Kielichów, bo jakby tej energii tutaj nie było, i jakbyście mieli podejście tylko Króla Buław, czyli że takie bardziej agresywne, tak? No to wtedy po prostu moglibyście zrobić krzywdę i innym, i sobie, tak? Ale ten Król Kielichów po prostu łagodzi to wasze podejście, szczególnie podejście do osób, które mogą próbować wam się przeciwstawić i dzięki temu, tak jakby będąc tym bohaterem, ludzie powoli zaczną za wami podążać, zaczną zwracać na was uwagę, na to, co wy robicie i w jaki sposób to robicie. I teraz z innej talii kart wyroczni powinna być jedna karta, ale wyskoczyły mi dwie, więc wzięłam obie. Macie kartę transformacja i macie kartę podejmowanie ryzyka. Transformacja to właśnie tak jakby tą kartę możemy porównać do tego momentu, kiedy przy tych czterech monetach i przy tych dwóch monetach jeszcze nie byliście gotowi na to, żeby ten klosz tak jakby zerwać. To był ten moment, kiedy gąsienica, <clears throat> przepraszam, kiedy gąsienica jest w kokonie i po prostu w bezruchu czeka, aż tak jakby rozwiną się skrzydła, tak? Podobno gąsienica praktycznie zupełnie rozkłada się na taką wręcz zupę organiczną i później tak jakby z tego tworzą się wszystkie te organy, które ma motyl. I Wy tak jakby w tej fazie byliście, więc jeżeli do tej pory tak jakby czuliście tą stagnację, ona nie była tak jakby, ona nie poszła na nic. Ona miała na celu to, żeby Was przygotować psychicznie na to, co miało nadejść, na ten Wasz bohaterski czyn, tak? Czyli że zerwanie z zasadami, czy po prostu nawet jeżeli nie uda Wam się zerwać tych zasad automatycznie, to tutaj po prostu obwieszczacie światu, że nie zgadzacie się z tym i że co najmniej zamierzacie podjąć kroki, żeby te zasady usunąć. Nie żeby je złamać, tylko żeby je usunąć z drogi dla siebie i dla innych. Dlatego mamy tutaj tą kartę transformacji, która nam właśnie pokazuje, że już w tym momencie ta dojrzałość, która nam się pojawiła w kartach Tarota, ona już jest. Już jesteście gotowi, żeby podjąć to ryzyko, które pojawiło nam się właśnie na tej drugiej karcie. I to jest właśnie rozwinięcie skrzydeł już w momencie, kiedy motyl wychodzi z tego kokonu.
rozwija skrzydła, tak? Czyli że tak naprawdę wszystkie te trzy karty z talii wyroczni pokazują nam, na jakiej będziecie po prostu w świetle reflektorów, tak to się mówi? No tak jakbyście po prostu wyskoczyli na scenę solo, tak? Żeby zaśpiewać jakąś arię. Na takiej zasadzie, więc po prostu będąc częścią tłumu i będąc pod kloszem razem z innymi osobami, to Wy, moi drodzy, dojrzeliście na tyle, żeby zainicjować proces uwolnienia siebie i innych spod tak jakby tego, nazwijmy to reżimem, tak? Spod tego reżimu, który w Waszych oczach jest zupełnie bezpodstawny, jest w ogóle niepotrzebny, tylko przeszkadza i ogranicza wolność. I Wy do tej wolności właśnie tutaj będziecie dążyć. Będzie jeszcze część rozszerzona do tego czytania, link podaję poniżej. Zobaczymy sobie, jak ta sytuacja może rozwinąć się dalej. Mamy jeszcze trzy kolejne karty tarota. Oprócz tego będą trzy karty, a raczej cztery, bo akurat w Waszym przypadku również wyskoczyła mi jedna dodatkowa. Są to karty od kruka, wiadomości od kruka, rzeczy, z których możemy nie zdawać sobie sprawy, albo po prostu jakieś podpowiedzi dla nas, jak powinniśmy zachować się w takiej sytuacji, albo czego powinniśmy oczekiwać. Może tutaj pojawić się coś, co być może nie jest wcale takie oczywiste. I oprócz tego będzie jeszcze dodatkowa iskierka z kolejnej talii kart wyroczni. To będzie taka być może dodatkowa zachęta dla Was, albo po prostu dodatkowa podpowiedź, jak radzić sobie w tej sytuacji. Jeżeli macie ochotę zobaczyć część drugą, link podaję poniżej, a jeżeli nie, to pięknie dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanego miesiąca, no i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.